Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale.
Jesteśmy na spontanicznej wycieczce, w sumie podróży, bo znaleźliśmy się w Grecji, dokładnie na wyspie Lefkada. Jest to dla nas wyjątkowa i taka wycieczka inna niż wszystkie, ponieważ jesteśmy tylko we dwójkę.
Dżej Kej i spółka jest bez spółki. To jest właśnie najgorsze, albo i najlepsze, nie wiemy jeszcze tego, chociaż już nam brakuje tej naszej małej spółki. Jest w domu, został. A my w ogóle jesteśmy w miejscowości Nikiana. Jest to wschodnia część wyspy Lefkada. No taka spokojniejsza.
I jesteśmy właśnie nad morzem. Piękny widok, tak jak widać. Piękne, przezroczyste Morze Jońskie, za nami góry.
Pięknie jest.
I rozpoczynamy nasz urlop taki tylko we dwoje, ale już jutro wybieramy się na wycieczkę, także statkiem, więc na pewno coś ciekawego Wam pokażemy.
Tak. Pokażemy Wam jak najbardziej. Jeszcze taka ciekawostka, ta wyspa Lefkada, ona składa się z przepięknych plaż. Mamy zamiar wszystkie zwiedzić. Mam nadzieję, że wszystkie nam się uda, bo planujemy, mamy w planach 3 wycieczki, takie zorganizowane z biura i sobie na nie pojedziemy. I mamy w planach też wypożyczyć samochód na te 2 dni może i właśnie pojechać w takie zakątki, żeby Wam pokazać, jak ta wyspa pięknie wygląda, żebyście sobie też na nią przyjechali, bo no, jest cudna. To nasze miasteczko jest takie spokojniejsze, ale troszeczkę wyżej miasteczko, nie znamy nazwy.
Nie pamiętamy nazwy, ale powiemy Wam, bo w poniedziałek wybieramy się do niego, więc jak będziemy, to Wam powiemy.
Tak, no to kończymy naszą pogawędkę na dzień dobry. Idziemy pływać w pięknej wodzie. No to trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo, już z pięknymi widokami.
Nie ma to jak pyszna grecka, dojrzała figa w takich okolicznościach przyrody.
Cześć kochani, zaczynamy nasz tour <laughs> zwiedzający. No i już mamy problem, bo stwierdziliśmy, że z naszej Nikiany pojedziemy sobie do centrum Lefkady.
Busikiem, autobusem, bo podobno takie jeżdżą. Nie jest to drogie, bo 1,60 euro od osoby można dojechać do centrum miasta i w drugą stronę. No i zmienili już godziny odjazdu. Także wiecie, no tutaj trzeba być na bieżąco. Tak, jedziemy do Lefkady. I jak będziecie sobie chcieli pojechać autokarem takim, no to macie tutaj godziny, ja wam zaraz je pokażę. O, pokażę już. Macie tutaj godziny i teraz macie tak. Jedziemy do Lefkady, on jedzie z Nikiany przez jakąś Ligię i Lefkada. I tu macie godzinę odjazdu, 16:30, ale to jest 16:30 z tego punktu startowego, gdzie on wyrusza, czyli u nas on około będzie jakieś 16:45. I tak samo jak będziecie sobie chcieli wrócić z Lefkady do jakiejś miejscowości, no to też musicie patrzeć, o który on mniej więcej odjeżdża. No i 1,60 euro od osoby, tanizna. I dojechaliśmy do centrum Lefkady busem, autobusem, dużym, przestronnym. Pan w środku skasował nam kasę, bo jest konduktor, któremu się płaci, ale tu wieje troszkę, nie wiem, czy będzie nas słychać. No idziemy się przejść, mamy troszeczkę luzu, 18:30 później wracamy i już zwiedzamy. Pięknie tu jest, już nam się podoba. Kochani, polecam wam lody, przepyszne są. Jak będziecie kiedyś tutaj w centrum miasteczka, przy marinie, tu jest taka lodziarnia.
Wracamy do hotelu na kolację. Do tego miasteczka, do centrum to najlepiej przyjechać po południu, bo jak my <laughs> w 17
Siesta jest do godziny 17. Wszystko jest zamknięte. Właśnie się tak już wystawiali powoli, jak my tam doszliśmy do centrum. Są różne takie fajne stragany, sklepiki.
można coś wybrać. I życie widać, że będzie tętniło dopiero wieczorem.
Mi się udało wyrwać taką bransoletkę z okiem proroka greckim, w greckich kolorach.
Dlatego pasującą do
4 euro.
4 euro. Pasujące do naszego outfitu.
Greckiego.
Czekamy na autobus i jedziemy. Bilet kupiliśmy w takiej budce. 1,60 za osobę i jedziemy. Zaraz będzie. Hej, przygodo. Wypływamy z Nidri. Płyniemy na wycieczkę, którą sobie wykupiliśmy. Jedziemy na piękną plażę. Pokażemy Wam, jak to wszystko pięknie wygląda. Kochani, wpływamy do jaskini. Ciekawe, jak daleko dopłyniemy. Nasz kapitan jest po prostu debeściakiem i między tymi skałkami, które są w wodzie, potrafi przepłynąć.
Kochani, skoczyłem z łodzi, było fajnie, ekstremalnie, długo się leci, nie wiadomo kiedy i pół do wody. Zobaczcie, tutaj takie małe łodzie wjeżdżają, daleko nie, przybijają do brzegu, a nasza łódź jest na samiutkim brzegu. Zobaczcie z tej strony. Jesteśmy na samej mieliźnie, można by powiedzieć. Super, super jaskinia. Właśnie tutaj pod wodą stacjonowała łódź podwodna, która odpierała ataki wszystkich statków, które dopływały do wysp greckich. I płyniemy w dalszy rejs za chwilkę. Kochani, dopłynęliśmy statkiem do miejscowości Meganisi i idziemy na samą górę miasteczka po schodach kamiennych. Podobno 15 minut w górę i 15 minut w dół. <laughs> Zobaczymy, ile nam to zajmie. I zaraz Wam pokażę przepiękny widok na morze.
Już jesteśmy po atrakcjach, bo Jacek skakał właśnie ze statku do morza w jaskini. Nagraliśmy coś tam. A teraz spacer nas czeka, ale to będzie ciężki spacer przy tych temperaturach.
Damy radę. Dla tych widoków i dla Was zrobimy wszystko. A mamy jeszcze, powiem Wam, że mamy wspaniałą przewodniczkę, panią Izabelę. Pozdrawiamy panią Izabelę, jak będzie pani oglądała nasz film. Bardzo duża wiedza, fajne informacje. Naprawdę bardzo miło się jedzie i płynie.
Pani Izabela jest rezydentką Itaki.
Tak. Także super.
Jest bardzo przyjemna i bardzo fajnie opowiada o wszystkim, co widzimy i co zwiedzamy. Ja już się zadyszyłam. <laughs> Zadyszka.
Dobra, idziemy. Później się odzywamy. Kochanie.
Ale jest pięknie. Ślicznie.
Przed nami wyspa Scorpios. Asia sobie pływa, proszę bardzo, na środeczku, a tam jest bardzo głęboko, bardzo głęboko. Już do niej jadę, krzyczy zdjęcie, robię zdjęcie. Kochani, jesteśmy na takiej plaży Jerakas. Przypłynęliśmy sobie i sobie odpoczywamy. Czyściutka woda, Asia za mną płynie. Zjedliśmy właśnie posiłek. Te wszystkie niebieskie parasole, które tutaj są, to z naszego jachtu, znaczy jachtu, no naszej łódki, z naszej wycieczki. <laughs> Macha tutaj nam Asia, o tutaj zobaczcie, jest tutaj. Woda jest przezroczysta. Polecam Wam naprawdę takie wyjazdy, takie wycieczki. To jest coś wspaniałego. Mieliśmy posiłek, mieliśmy winko, opowiadanie, no i oczywiście mamy wspaniałą przewodniczkę. Jeżeli będziecie na jakiejkolwiek wycieczce i spotkacie panią Izabelę, która jest przewodniczką z Itaki, co prawda, ale ma też swój blog, tutaj Wam wrzucę, i Instagram, jeździ po całym świecie, zwiedza, wspaniałe rzeczy opowiada. Jeżeli znajdziecie kiedyś taką wycieczkę, że będziecie mieli do wyboru wykupić sobie dodatkową wycieczkę i będzie to pani Izabela, polecam Wam z całego serca. Naprawdę. Takie wiadomości, jakie ona posiada, tak opowiada, to naprawdę przemiło się słucha i fajnie się spędza ten czas wolny. Przemiła osoba. Pozdrawiam panią Izabelę z całego serca. No i bawimy się dalej, bo o, proszę bardzo, całe towarzystwo nasze pływa, tutaj wszyscy. Ja już wskakuję do wody, bo jest gorąco i trzeba się schłodzić. Pa! I zaraz płyniemy dalej w kolejną plażę. Jeszcze przed nami wyspa Scorpios.
Dzień dobry, kochani, kolejnego pięknego dnia. Jesteśmy na przystanku autobusowym. Jedziemy dzisiaj w podróż życia, <laughs> bo nie wiemy, co nas będzie mogło spotkać. Jedziemy autobusem do miejscowości Nidri. Stamtąd przeskakujemy w drugi autobus do miejscowości, jak to się nazywało? Agros Nisikitas, czy jakoś tak. I stamtąd, poczekajcie, i stamtąd wsiadamy w taksi wodną i łódką jedziemy na przepiękną plażę. Czy nam się to uda? Nie wiem. Czy dojedziemy cało? Na pewno. Czy będzie nas to dużo kosztowało? Grosze. Wszystko Wam później powiem, ile co kosztuje, bo jeden autobus jest 1,60 euro od osoby, później chyba 3 euro i taksówka też będzie 3 euro. Do przeżycia myślę, że damy radę. No to jedziemy. Jesteśmy po śniadaniu, pięknie ubrani i pędzimy ku słońcu i morzu. Pa! Kochani, udało się. Siedzimy w taksówce wodnej i jedziemy na plażę do Milos. Piękne widoki, zaraz wam pokażę. Ale trasa była ciężka.
Kochani, plaża Milos to jest punkt do odhaczenia tutaj w Grecji, na tej wyspie. Jest coś pięknego. Woda. Nie wiem, czy nagranie odda to, co tu się dzieje, ale jest rewelacyjnie. Zobaczcie tą wodę. Kochani, tak wygląda plaża Milos. Jest przepiękna. Po sam horyzont. Obok skały, piękna plaża. Taksówki dojeżdżają non-stop. Jedna przypływa, druga odpływa. Na tą chwilę bilet to jest 4 euro od osoby. No i warto tu przyjechać. Naprawdę, uwierzcie mi, warto. Warto wydać to 4 euro. Można też przyjść na piechotę, bo można tam skałkami górą gdzieś iść, ale jest gorąco. A też efekt przepłynięcia tą łodzią, nie?
Fajnie, tak.
Jest super. Fajna taka bryza od wody. A woda tak jakby się mleko rozlało, nie?
Woda jest taka niebieska, jest po prostu niebieska, ale nie jest przezroczysta, ale jest niebieska.
Tak.
Niesamowite to jest, takie dziwne. Tutaj jest morze całkiem inne niż na tej plaży, w której byliśmy wczoraj, bo tutaj są fale.
Jest trochę głośno przez fale, ale fale są też fajne. Takie dosyć duże bałwany. Ale tak jak mówi Asia, że coś tam widać przez tą wodę, ale nie do końca. Bo jest takie mleczko. Ale przez to jest piękna, po prostu piękna.
Mleko, no.
Pokażę wam to oczywiście z góry. Za chwileczkę.
Kochani, chcieliśmy Wam tylko powiedzieć, że gdybyście byli na Lefkadzie i mieli okazję przypłynąć tutaj na plażę Milos, to bardzo polecamy, bo jest piękna i warto właśnie skorzystać z tej taksówki morskiej, wodnej, bo to jest też fajna przygoda.
Wodnej. Plaża jest obłędna, spokojna, mało ludzi, chociaż fale cały czas biją, ale to jest naprawdę rewelacja. Za nami piękne skały i piękna woda. My kończymy dzisiejszą naszą przygodę, muszę chyba trochę bliżej, bo nas nie będzie w ogóle słychać. I zbieramy się do domu, a jutro jedziemy na wycieczkę zorganizowaną znowu. Będzie fajnie.
Pozdrawiamy.